Niemcy stoją u progu zmian, które mogą przekształcić nie tylko ich politykę wewnętrzną, ale także całą Europę. Przywództwo, sprawiedliwość społeczna i prawa migrantów stają się ważnymi kwestiami, które zadecydują o przyszłości kraju. Kto poprowadzi Niemcy do stabilności? Doświadczony polityk czy nowa siła? I jak wpłynie to na setki tysięcy migrantów szukających miejsca w niemieckim społeczeństwie? Przyjrzyjmy się dwóm kluczowym tematom, które dotyczą wszystkich: możliwemu przywództwu Friedricha Merza i prawom ukraińskich migrantów w Niemczech. Najpierw przyjrzyjmy się, kim jest Friedrich Merz i jaki może być jego kurs jako kanclerza. W miarę zbliżania się wyborów w Niemczech w 2025 roku, Friedrich Merz, lider Unii Chrześcijańsko-Demokratycznej CDU, przyciąga coraz więcej uwagi. Jego poparcie rośnie, ale także kontrowersje wokół jego osobowości i polityki. Merz jest znany jako twardy polityk. Już w 2022 roku aktywnie krytykował Olafa Scholza za brak wsparcia dla gospodarki i niezdecydowanie w polityce międzynarodowej. Jego własne poglądy zebrały jednak mieszane recenzje. Merz obiecuje obniżyć podatki, uprościć system podatkowy i przeznaczyć znaczne środki na obronność. Środki te mogą wesprzeć duży biznes, ale istnieją obawy, że pogłębią przepaść między grupami społecznymi. Jednym z najbardziej dyskutowanych tematów pozostaje jego podejście do migracji. Merz proponuje wzmocnienie kontroli granicznych, przyspieszenie deportacji nielegalnych imigrantów i ograniczenie świadczeń socjalnych dla migrantów. Jego zwolennicy uważają, że takie środki pomogłyby rozwiązać problemy integracji społecznej, ale krytycy wskazują na możliwe zwiększenie napięć w społeczeństwie. Merz nazywa wsparcie dla Ukrainy jednym z kluczowych priorytetów Niemiec. Podkreśla, że kraj powinien odgrywać aktywną rolę w pomaganiu Ukrainie i wzmacnianiu europejskiego bezpieczeństwa. Pozostaje jednak pytanie, czy niemiecki elektorat poprze taką decyzję, zwłaszcza w kontekście krajowych wyzwań gospodarczych. Merz pozycjonuje się jako lider zdolny do przywrócenia Niemcom siły i stabilności, ale jego polityka budzi zarówno poparcie, jak i wątpliwości. Czy Niemcy są gotowi powierzyć mu przyszłość swojego kraju? Omówmy teraz drugi temat: prawa ukraińskich migrantów w Niemczech i ich możliwości integracji. Setki tysięcy Ukraińców, którzy zostali zmuszeni do opuszczenia swojego kraju, znalazło schronienie w Niemczech. Jednak pytania o prawa, integrację i przyszłość tych ludzi pozostają aktualne. Jakie możliwości oferują Niemcy i jakie trudności napotykają ukraińscy migranci? Przeanalizujmy to wszystko po kolei. 1. Co zapewnia się ukraińskim uchodźcom? Zgodnie z niemieckim prawem, ukraińscy uchodźcy, którym przyznano tymczasową ochronę na mocy paragrafu 24 ustawy o pobycie, Mają dostęp do szeregu praw i świadczeń. Pobyt. Ukraińcy otrzymują status ochrony tymczasowej, który jest automatycznie przedłużany do 2026 roku. Praca. Prawo do zatrudnienia jest dostępne natychmiast po rejestracji. Pomoc społeczna, zasiłki na życie, ubezpieczenie zdrowotne i kursy integracyjne. Edukacja. Dzieci mogą uczęszczać do szkół, a dorośli na kursy językowe i programy zawodowe. Ciekawostka. Niemcy są jednym z krajów o największej liczbie ukraińskich uchodźców. Jednak to, jak długo potrwają te korzyści, zależy od decyzji politycznych i nastrojów społecznych. Dwa główne wyzwania stojące przed Ukraińcami w Niemczech. Pomimo oferowanych możliwości, adaptacja nie zawsze przebiega gładko. Wśród głównych wyzwań bariera językowa, brak podstawowej znajomości języka niemieckiego utrudnia znalezienie pracy i integrację. Zatrudnienie, zapotrzebowanie na wykwalifikowanych specjalistów jest wysokie, ale niskie kwalifikacje lub brak umiejętności językowych mogą ograniczać wybór wakatów. Biurokracja. Wielu migrantów boryka się z długimi procedurami uzyskiwania dokumentów lub oczekiwania na rozpoczęcie kursów integracyjnych. Przykład. Marina, która przeprowadziła się do Niemiec z dwójką dzieci, mówi, że dopiero po 6 miesiącach mogła zapisać się na kursy językowe. Przez cały ten czas musiała polegać jedynie na świadczeniach socjalnych. Trzy nowe inicjatywy i perspektywy dla migrantów. Niemcy aktywnie pracują nad poprawą systemu integracji migrantów. Wśród kluczowych inicjatyw uproszczenie zatrudnienia, wprowadzenie karty możliwości dla Ukraińców w celu szybszego znalezienia pracy, bony edukacyjne, dotacje państwowe na przekwalifikowanie lub naukę nowych umiejętności, programy integracyjne, większy nacisk na kursy językowe, szkolenia kulturowe i doradztwo dla migrantów. Warto wiedzieć, aktywny udział w programach integracyjnych zwiększa szanse na pozostanie w Niemczech na stałe. 4 mity na temat powrotu na Ukrainę. Jednym z często dyskutowanych tematów jest przyszłość ukraińskich migrantów po zakończeniu działań wojennych. Pomimo twierdzeń o możliwym powrocie, w rzeczywistości większość uchodźców nie planuje opuszczać Niemiec. Dlaczego? Stabilność. Niemcy oferują warunki, których trudno szukać w Ukrainie, zwłaszcza w okresie pokonfliktowym. Dzieci. Wiele rodzin nie chce przerywać edukacji swoich dzieci, które już przystosowały się do niemieckiego systemu. Integracja. Z czasem uchodźcy zaczynają czuć się częścią niemieckiego społeczeństwa, co sprawia, że powrót staje się mniej prawdopodobny. Eksperci zauważają, około połowa ukraińskich migrantów pozostanie za granicą nawet po zakończeniu konfliktu. Rok 2025 będzie ważnym punktem zwrotnym dla Niemiec. Polityka Friedricha Merza, ukierunkowana na wzmocnienie gospodarki i zaostrzenie polityki migracyjnej, może znacząco zmienić kierunek kraju. Czy te zmiany będą pozytywne dla wszystkich? Z drugiej strony ukraińscy uchodźcy nadal budują swoje życie w Niemczech, stawiając czoła wyzwaniom, ale także znajdując nowe możliwości. Ich integracja to nie tylko osobisty sukces, ale również wkład w rozwój kraju, który udzielił im schronienia. Niemcy na drodze zmian. Czy uda się utrzymać równowagę między interesami narodowymi a wsparciem dla migrantów? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach i zasubskrybujcie, aby nie przegapić ważnych wydarzeń.